Witam Was z powrotem, moi kochani Pokemoniacy. Obiecałem Wam, że zrobię Wam klipa z historiami, opowieściami w kartach Pokemon. No i właśnie dzisiaj do tego się zabrałem. I powiem Wam tak. Jest tyle tego, <laughs> że muszę po prostu to rozdzielić na kilka części. Dlaczego? No bo nie chcę Was po prostu zanudzać jakimś kolejnym klipem 20-30 minut, gdzie sobie po prostu dacie spokój, żeby oglądać po około może 7-8 minutach. Jak będą to krótsze, będzie milej się oglądało i o wiele szybciej. Więc jedziemy. Pierwszymi trzema kartami, które chcę Wam pokazać, jest Ralts, Kirlia i Gardevoir. One mają wspólnego trenera, Diatę. I jak tu widzicie, Diata na początku opiekuje się swoim Pokemonem, ale już w następnej karcie, jak widzicie tutaj, jest inny obrazek, gdzie Diata ma swoją córeczkę, syna. I po następnej ewolucji Gardevoir zaczyna się opiekować po prostu córeczką, synem Diaty. Jak widzicie, Diata tutaj ze swoim małżonkiem, partnerem. Na tych kartach pokazują, że są po prostu już starsi, tak? Ciekawa historia, która po prostu widać, jak po prostu przechodzi przez kolejne ewolucje. Karty, zobaczcie, karty są w całkiem takich spoko cenach. Dobry jest taki trend tych kart. I te karty mi się wydaje, że ludzie kupują je chętnie, żeby właśnie składać całą tą historię. I no nawet sobie powiem wam, spojrzałem na to na PSA 10 na eBayu i to i te karty są również całkiem w cenie. Ja wam tą kartę niedawno pokazywałem. Jeszcze to było przy około karty chyba poniżej 50 dolarów. No i jak widzimy, tutaj ta cena stabilnie tutaj się synchronizuje, konsoliduje. Więc mi się wydaje, że ta cała historia niedługo zacznie nabierać tempa i będzie szła do góry. Ale zobaczcie, jak to razem wszystko ładnie wygląda. O. Pierwsze, drugie i trzecie. Co nie? Idealna historia. Rodzinna historia, jakby rzec można powiedzieć, nie? Wszystko się ze sobą ładnie, pięknie nakłada. No i właśnie Pokemon właśnie robi takie karty, gdzie tworzą pewnie takie swoje historie. Następną kartą, której się w ogóle nie spodziewacie, że to jest historia, jest Perrin z Twilight Masquerade oraz Hisuian Growlithe. No i jak tak? Zobaczcie sobie, co tu widać w obiektywie. Ja wam to przybliżę troszkę bardziej. Tu widać no tak jakby jakiegoś kota, prawda? Co nie? Nikt tego nie widzi, ale jak się przyjrzycie, to naprawdę to zobaczycie. Zaraz pokażę wam obrazek, jak to wygląda i to jest naprawdę zarypiście ze sobą złożone. I teraz patrzcie. Tu jest obiektyw, jest odblask, a z drugiej strony co mamy? Stopy, no i mordkę Hisuiana Growlithe'a, co nie? Stopy. A zobaczcie, jak to wygląda całkiem razem.
Co nie? Zarąbista historia. W dwóch kartach praktycznie opowiedziana. Trener robi zdjęcie swojemu Pokemonowi. Przy do tego mają ogromną widać ilość zabawy, bo oboje są uśmiechnięci, co nie? Fajnie to wygląda, nie? No i teraz też. Zobaczcie na tą kartę. Ta karta też ma całkowicie jest całkiem w cenie, nie? Ja wam, wiecie, są takie karty, których wam specjalnie czasem nie pokazuję, bo nie chcę się po prostu z nimi powtarzać, więc ja po prostu to rozdzielam sobie na jakieś różne takie odcinki, bo to jest po prostu, wiecie, jeśli cały czas się powtarzam, to już wam się pewnie tego nie chce słuchać. No i zobaczcie teraz tutaj też na tą kartę. Z 6 dolarów do 25, zobaczcie. Tu wychodzi na to, że zrobiło około ponad 200%, czy tu było gdzieś około 300, bo to jest mniej więcej od tego poziomu tutaj ładowane. 4 razy 6 to wychodzi gdzieś 24, czyli to jest około 400%. I później spadek, konsolidacja. Kolejne ceny, zobaczcie, już też powoli zaczynają chodzić do góry. Ale nie wszyscy widzą właśnie tę historię. Dlatego te karty czasami, wiecie, one po prostu idą do góry i nikt nie wie dlaczego, a dopiero później, jak ktoś widzi takie podwójne karty i one zaczynają mieć sens, to dopiero wtedy, a, okej, to teraz rozumiem. Ukryta historia. Okej, następną historią. Spaldi Evolve, Quaxly. No to zobaczymy teraz tutaj ewolucję Quaxley'ego, tak? Cała akcja dzieje się gdzie? W łazience. Jak widzimy, tutaj jest lusterko, tu z tyłu jest wanna, tu jest zlewozmywak, a tu jakieś przybory do piękności, co nie? No i tak, Quaxwell, następna ewolucja. Praktycznie ta sama grafika, te samo miejsce, co nie? Teraz zobaczcie, jaki uroczy Quaxwell. O, co za laluś z kwiateczkami tutaj. Chyba idzie na randkę, co? No zobaczcie, jak to całkowicie razem wygląda. Co nie? Fajnie. Wiem. Dlatego te historie, zobaczcie, te karty, one są całkowicie w takich trendach swoich. I teraz wam powiem, że zbierając te trzy karty, o, tutaj miało jakiś duży spadek w ostatnich 3 miesiącach. Ale zobaczcie, w stopie rocznej praktycznie 200%, później spadek, korekta. No i tak po roku cały czas ta karta widnieje bardzo wysoko. I zobaczcie teraz też tu. To samo. To jest trend kart. Jeśli tych kart zacznie brakować, a te karty są popularne, ponieważ one tworzą jedną historię. I te karty będą szły do góry. Jak sobie spojrzycie naprawdę na PSA dziesiątki, Quaxiego, Quaxwella, to nie ma za dużo.
Ale Quaxwala X to już jest trochę więcej. Następną historią jest Duskull z Dusclopsem oraz Dusknoirem. No ja wiem, że tego jeszcze nie widzicie, ale zaraz wam pokażę. To tutaj tak. Historia polega na tym, że to jest taki ghost Pokemon. Więc te wszystkie Pokemony Ghost, one są takie jakby, wiecie, takie scary, takie spooky. Wyobraźcie sobie, że to was ogląda na ulicy. Później ewoluuje, zagląda do waszego tak jakby ogródka tutaj, widzicie? To jest, wygląda jakby ogródek zza płotu takiego jakby. A w pewnym momencie jak nabiera pewności siebie i co? Podchodzi coraz bliżej do waszego okna. No tak mniej więcej to wygląda, nie? Zobaczcie, karta jakoś miała swoje tutaj wyżyny do 33 dolarów, spada do 18, ale nie wszyscy ludzie docierają do tego, że to też jest również taka historia, nie? Więc spójrzcie, jak to wygląda. Ja wam to przybliżę. To jest mniej więcej tak. Mi się wydaje, że te karty też będą szły do góry. A spokojnie, tutaj sobie można znaleźć value. Więc wiecie, w przyszłości to też będzie dobra cena. Mewtwo V-Star razem z... Co tu mamy? Charizarda. Ta karta jest promokartą z Charizard Ultra Premium Collection. Ta karta jest naprawdę bardzo warta jako PSA 10. Zobaczcie, w ostatnich nawet 3 miesiącach znowu nabrała tempa, idzie do góry. Praktycznie zrobiła ile? No, z 29 do 45, no praktycznie tak widzicie, 40%. No zobaczcie, w skali rocznej. Zaczęła od około 11, poszła do góry. Historia walki z dwóch stron. Widzicie ją ze strony Mewtwo oraz widzicie ją ze strony Charizarda. Z tym, że ta karta to jest Crown Zenith. To jest jedna z top chase card. Ta karta, jak tu widzicie, japońska. Czekajcie. 4. Troszkę źle się do tego widzę, tutaj przygotowałem. O, mamy. Ta karta, jak widzicie, ona cały czas idzie do góry. Ta karta, ja wam o niej mówiłem wcześniej, że ta karta będzie szła do góry i ta karta idzie do góry. I ona będzie szła do góry. To jest top chase karta. Zaczyna tej karty brakować. Z racji tego, że to jest jeszcze historia łączona, taka jakby walka. Zobaczcie, tutaj ten Mewtwo przygotowuje tą swoją kulę mocy. Tu Charizard próbuje odpalić ogień. Widzimy to z drugiej strony, jak Charizard się napala. Próbuje wydmuchnąć. A Mewtwo właśnie tutaj kreuje swoją kulę mocy. Co nie?
I jak to wygląda? O właśnie w ten sposób. Macie obrazek z dwóch stron, tak? I te karty PSA 10 są naprawdę w cenie. One będą szły do góry. Nie ma możliwości, żeby te karty w ogóle już spadły na wartości. Już zaczyna tych kart brakować. Ja powiem Wam, obserwuję bacznie cały czas eBaya, przeglądam praktycznie codziennie, widzę, co się dzieje. Co niektórzy sprzedają te karty tak jakby w kompletnym secie. Życzą sobie trochę za to. Więc jeśli macie chęci, pieniądze i czas poświęcić na to dłuższy okres, polecam. Tylko że ja wam nie ja was tak aż bardzo nie zachęcam, to jest głównie wasza decyzja, więc wy zróbcie zawsze swój research. Bulbasaur, zobaczcie, Pidgeotto tu jest, tu drugi obok Bulbasaura śpi ze Stellar Crown. Tu mamy Squirtle ze Stellar Crown, który sobie boom, pluje do Pidgeotto tu. Tu następny zagląda do niego do tyłu, pewnie wleciał sobie tą z werandy. Inny siedzi, a Squirtle po prostu się tutaj zabawia z nimi, nie? I tu mamy jeszcze Charmandera, to jest promo karta z Obsidian Flames Elite Trainer Box. Z tym, że tutaj jest z Pokemon Center. I tutaj też jest Pidgeot. Tu też Pidgeot. I widzicie? Te karty tak naprawdę tworzą ten jeden właśnie oto obrazek. Po prostu domowa jakby weranda w jednym tak jakby pokoju, bo to jest na tyłach tutaj, to jest chyba z tej strony tu, a to jest po prostu taka jakby weranda do wejścia do domu. No i spójrzmy sobie na te karty. Te karty cenowo, jak one wyglądają. Też poszło do góry, do dołu i zaraz się będzie zawidać tutaj do góry. Squirtle to samo. Pamiętajcie, te dwie karty tutaj, ja wam tylko je pokazuję z racji tego, że to były karty poniżej $50 i poniżej chyba $100. I to są karty naprawdę, które są godne zwrócenia uwagi. Stellar Crown, Squirtle oraz Bulbasaur to są dwie top chase karty. Do tego dochodzi jeszcze ten Charmander. To jest świetna historia, jak widzicie tutaj. Ludzie też za takimi rzeczami gonią. To jest bardzo, bardzo wysoko kolekcjonerskie. No, ludzie kolekcjonują takie rzeczy. Ludzie po prostu lubią takie rzeczy. Więc wiecie, te karty naprawdę będą w cenie. Tu znowu mamy Charizarda. Walczy z Bulbasaurem, jak to widzicie. Ta karta jest z Brilliant Stars. I mamy następną kartę, która jest Sword and Shield Promo Card.
I spójrzcie, co tu się dzieje. Tu jest Bulbasaur, a tu to mniej więcej tak wygląda. Tu jest przed walką, to jest lub w trakcie walki, a to jest po walce. Nie wiem, czy ma dla Was to sens, ale dla mnie ma. Ja po prostu tutaj to widzę. I powiem Wam, że te karty są naprawdę w zarypistych cenach. Te karty to nie są jakieś małe ceny. To są naprawdę już wysokie ceny. To jest z Brilliant Stars. Jak widzicie, ta karta cały czas praktycznie idzie cały czas do góry. Tych kart brakuje na rynku. Te karty są w cenie. Jeszcze ta karta, bo ponieważ jest to promo karta, ta karta jeszcze jest całkowicie niskocenowo. Ja ją sprzedałem. To, nie wiem, no nie przekonuje mnie ten Charizard. Ten Charizard też mnie tak za bardzo nie przekonuje. Wiecie, zbieram karty, ale nie zbieram aż z uporem maniaka takiego. Więc pokażę Wam jeszcze kolejne dwa klipy z tymi historiami. Sami sobie zobaczycie. Możliwe, że będzie więcej takich historii. Dajcie mi znać w komentarzu, co sądzicie. Jak się Wam podobało, zostawcie lajka i zapraszam Was na kolejnego klipa wkrótce. Miłego dnia. Cześć.